So, koledzy, witajcie. Zaraz dzwonię do hodowcy, zrobimy z nim wywiad. On już stosował 2 lata temu moje magiczne mleko Kulbackiego, teraz znowu zamówił. Gołębie zdrowe, silne. A kiedyś jeszcze jak zaczynał gołębiami, to dawał tylko lekarstwa, co 2 miesiące lekarstwa, lekarstwa, lekarstwa i tak nic nie pomagało, to wszystko i tak zdychało. O tym wszystko opowie nam zaraz na filmie. I mam super informację, mam ten dwa nowe produkty już, to wcześniej o tym mówiłem. Jeden produkt się nazywa Omega, koncentrat Omega witaminowy, super na układ odpornościowy, na pióra, na te pigmenty, na kolor oczów. Spróbuj i się sam przekonaj. A drugi produkt się nazywa Diesel, super witalność, płodność, nie rozpozna swoich rozpłodowych loczników i młodych dla wszystkich gołębi i przeważnie to jest dla starych gołębi, które już kończy się ich płodność, daj im to i nie rozpozna z tych gołębi, jakie one będą witalne i zdrowe. A za tydzień będę miał jeszcze jeden preparat, elektrolit, magnezjum, kalcium, wszystko w jednym i w środku też będą dwa specjalne zioła, żeby ten magnez, magnezjum i kalcium, organizm mógł go przerobić. Bo jak ty dasz im tak magnez, kalcium, to on nic z tego nie ma ten organizm, bo tam nie ma tych dwóch specjalnych substancji. To wszystko robię razem z profesorem, wielką firmą i tylko u mnie można zakupić sobie ten nowy preparat jeszcze, elektrolit, magnezjum i kalcium. W 5 kilogramowych wiaderkach, wtedy macie jak oryginalnie zapakowane i w najlepszej jakości, szczelnie zapakowane i w super cenie. Zapraszam do współpracy. A teraz dzwonimy do hodowcy. One moment, próbuję się zaraz dodzwonić. So, koledzy, już my się dodzwonili. No, witaj Piotrze, cześć. Ty stosowałeś kiedyś moje mleko, nie? Opowiedz coś, jakie tam mieli skutki, jak to stosowałeś, jakie metody?
No bardzo dobrze. 2 lata temu dawałem. To gołębie zdrowe, wszystko grało. Nic tam się nie działo z gołębiami, nie?
Mhm.
No. Ani tam nie było nic.
Dawałeś to młodym, starym, albo jakim to gołębiom dawałeś?
Starym i młodym.
Wszystkim, wszystkim dawałeś.
Wszystkim gołębiom, tak.
Rozpłodowym też?
Tak też.
A jak to stosowałeś, bo to każdy stosuje według swojej metody.
Ja dawałem W każdy tydzień 2 dni pod rząd.
Dwa dni pod rząd w każdy tydzień stosowałeś mleka.
Tak.
Okej.
I wszystko było dobrze tam, nie? Ani choroby żadnej, nic.
I 1 mililitr na litr wody, nie?
Na jeden litr wody, tak, nie?
I ja jeszcze raz mówię tu na filmie, żeby nie robili więcej, bo niektóre myślą, więcej dam, to będzie lepiej, to jest źle.
Aha. A, to nie ma co tam, no.
To jest wytestowane. 1 mililitr na litr wody, nie więcej.
Tak. No ja tak dawałem i ja mówię panu, no. Wszystko ładnie grało, nie?
No.
Tam bzdury bym nie gadał, jak nie tego, ale wszystko pięknie, nie?
Wszystkie. I obojętnie kto te mleko, no a dużo ludzi mówi, ani adeno, żadnej choroby młodych, nic.
Ani adena, nic, nie? No widzi pan, no.
I wirusy, to jest jedyny produkt na świecie, co zabija grzyby, bakterie i wirusy.
No tak.
To jest coś niesamowitego, to wszystko żyje w środku, te komponenty to są z najlepszej jakości, jakie mogą być.
No.
To jest wszystko mądrze, mądrze zrobione, wiesz? Fajnie, to jest coś wspaniałego, wiesz?
Tak.
Ja to też używam.
No.
Teraz jak przywiozłem te gołębie w przyczepce tutaj, bo wysyłałem gołębie, to jak otwarłem ta przyczepka, to aż biało się zrobiło, aż biało, normalnie tym biało w przyczepie.
Mhm. No. No, a tego do puchu puszczają, nie?
Puchu, ja, pełno puchu, ja, pełno puchu, ja, pełno puchu.
Wyrzucają tego puchu. Tak.
Gołębie tutaj 3 dni, bo tu niż te Litwiny przyjechali, to trochę trwa, bo to 1800 kilometrów, wiesz, zawsze powysyłam te wszystkie gołębie.
O, no to jest już, nie?
I 3 dni byli w kabinie, nie karmiłem je, bo to jednak jedziesz, to jest źle do nich, jakby jeszcze żarcy mieli, to jeszcze więcej szkodów by narobiłem.
Aha, tak.
To normalnie 3 dni nic nie żarli i tych gołębi nic nie było, a to byli młode, młode gołębie.
Mhm. No widzi pan, no.
Widziałeś tam je na filmie, nie? Ja pokazywałem, tam jest film w internecie.
Tak. No ja tam oglądam te wszystkie filmy, to wie pan, to ja wszystko tam na bieżąco wiem.
Mhm. No. Tak. I jeszcze jak kiedyś ta smoła zamówisz, to jest bardzo mocny koncentrat witaminowy, wyciąg z różnych ziarn, ten glit, ten klej, czego już nie ma w żarkach, bo te żarka są przez specjalne komory podgrzewane, bo inaczej by u firmów było pełno grzybów i pełno robaków, wiesz.
No. Aha. Mhm. No.
I ten gołąb musi to mieć, on potrzebuje to na swój układ, na swój całe kości, ten smar, wiesz.
Aha. Tak.
Jak w kolanach, to on to potrzebuje w skrzydłach.
No, no.
Nieraz gołąb przyleci, super lotnik, czy skrzydło na dole wisi, nie wiesz, co jest grane, myślisz, że to jakoś chorobstwo jest, a to nie jest żadna choroba, to einfach jest, kość szoruje na kości, pomiędzy tym, nie, Gelenk po niemiecku, pomiędzy tym nie ma tego smaru.
No. Mhm.
To tak samo jak u ludzi ta choroba kości i się wyrobi i już koniec jego kariery, już go nie możesz go już lotować, bo jak go posadzisz, to on ci nie wróci.
No, no, i się wyrobi. Tak. No ja wiem, no.
I ten klej nie tylko, że on go <laughs> smaruje jak maszyna, richtig, to wejdzie w jego organizm od razu, to jeszcze ma wszystkie witaminy, jakie są
Mhm.
No, aha.
I w naturalny sposób, że tego w puszkach nigdy nie kupisz. To taka masa jest, taka galareta, to tak się leje, wiesz, jak miód.
No tak. No to wyciąg mocny, nie?
Taki mocny wyciąg, ja.
No, no, jak taka, no to ja wiem.
Żaden hokus, bo on potrzebuje taki mocny wyciąg, bo gołąb jest mniejszy i więcej, ma większą temperaturę, więcej spala i on potrzebuje to. I jeszcze jedno, jak będziesz używał ta smoła 2 razy w tygodniu, to ten gołąb ci się nigdy nie spase.
Aha. Mhm.
Nigdy się nie spase, bo ta smoła robi to, że on szybko strawi te żarcie. Bardzo szybko strawi, bardzo szybko i chroni jeszcze wątroba.
A, no widzi pan, no to...
Wątroba też chroni.
A, no.
No.
To ja wezmę to też, ale to dopiero tak jeszcze troszkę, nie?
Później pomyślimy nad tym. Tak, wiesz, naprzód te mleko, nie wszystko naraz. I jak będziesz stosował te mleko, to nie miesza nic do karmy.
No.
Przez te 3 dni, co będziesz to stosował pierwszy raz, to nie miesza nic do karmy, żeby ten gołąb w porządku się napił, wiesz?
Aha. Dobrze. Mhm.
To jest bardzo ważne.
Dobrze, dobrze.
I możesz zrobić jeszcze taką receptura później, jak będziesz miał ta smoła, to jest jedna duża łyżka smoły, 2 łyżeczki pyłku kwiatowego, pyłek kwiatowy od pszczół, nie?
Aha.
To też możesz samemu jeść, to smakuje jak cukierek, to się tak rozpuści.
No, no.
I później jedna duża łyżka octu jabłkowego, i to, albo 2 łyżki. I to wszystko wymieszasz w kubeczku i taka proporcja dasz, ale nie na kilo karmy, ale na 2 kilo karmy.
Aha. Mhm.
To masz richtig fajne ten naturalne rzecz, co może wzmocnić gołębie.
O, no to widzi pan. Aha. No.
I na karma, nie? I na karma to tak.
No i na karmę, no tak.
A jak loty są, wieczorem, jak już wszystkie są w domu gołębie, do porządku i ich dasz im żreć.
No, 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 no. Tak.
I potem te mleko i na drugi dzień też te mleko.
Mhm. No.
I to wszystko, cały hokus pokus i gołębie ma zdrowe
To mleko to jest super, nie?
i pamiętaj, ten gołąb jest taki mały, jakby ty dawałeś wszystkie te produkty, co w tych katalogach są, to by on zdechł.
O, tam. <laughs> No.
To by już było po nim. On by się wykończył. On ma taką małą wątrobę, taki mały żołądek, co ty tam chcesz dawać?
No. No.
4 podstawowe produkty i lecisz.
I starczy.
Zobaczysz, będziesz...
A nie tam lekarstwa niektórzy walą, wie pan.
Te lekarstwa to już jest, to już nie działają, bo często te lekarstwa sprzedawają pod ladą, wiesz, jak w sklepikach, pod ladą i one tam domieszują.
Tych leków to... No. Ja wiem. Ja dawałem kiedyś te lekarstwa.
Ja.
To mówię panu, to masakra.
To tak nic nie pomogło, nie?
Parę razy w roku trzeba było dawać. Jak się nie dało, to już jest tego, nie?
No.
To już jest katastrofa. No ja...
A i tak były chore, nie? I tak to nic nie pomogło.
Tak, tak. Nie, no tam już miesiąc, dwa będzie dobrze, a później będzie to samo.
No, później to się odbije, tak.
No, to nie ma co.
Te lekarstwa by musieli już robić dwukrotnie silniejsze albo trzykrotnie silniejsze, ale gołąb by już tego nie przeżył.
Tak.
One przez te lekarstwa to ino się wyhodowało takie bakterie, jak w szpitalu, że się zarazisz taką bakterią, że już nigdy ją się nie pozbędziesz.
No to ja, no tak. No. No tak, tak. To ja wiem.
A te mleko to jest naturalna rzecz, ta smoła jest naturalna rzecz, te drożdże z enzymami, co mam tak samo.
No.
I petogen tak samo, że tam żadna bakteria się nie odporni, bo to jest wszystko naturalne. Sam widziałeś, jak to pachnie, nie?
No tak.
Jak ty to otwarłeś.
No. Oj. To w całym gołębniku to pachnie.
Że to nie jest żadny jakiś tam pic, albo jakaś tam woda, albo co innego, to jest do porządku zrobione, to jest z najlepszych jakości, wiesz?
No. Nie. No. Tak, tak.
A ta woda jaka czysta, nie?
Oj, <laughs> no.
A ten baniak tak samo, nie? Nic tam na nim nie siedzi, żadna ślina, nic.
Nie. Nic.
Nic.
Nie.
Kolega mówił, że 2 dni dał, to już widział, co się dzieje. Ile puchów w gołębniku było.
No tak.
Też mam film z nim nagrany.
Oj, to... No.
Ludzie, co w ogóle nie...
Rzucają puch.
Ludzie, co nigdy ze mną nie mieli kontaktu, użyli to i dzwonią do mnie i są zafascynowane.
No tak, no. Kto weźmie, no to sam będzie wiedział, co, nie?
To jak nie wierzy, to niech spróbuje i sam stestuje.
No, bo to...
I to jest bardzo wydajny produkt, no 1 ml na litr wody.
Tak, tak. No.
To masz na długo, jak pół litra masz na 500 litrów wody, liter na 1000 litrów wody.
Oj, coś to jest. Tak.
A to nie dajesz codziennie, to dajesz tylko 2 albo 3 razy w tygodniu, bo pan dawał co tydzień, nie?
No. No tak.
Im. A ja polecam zawsze dawać przez 3 dni, tydzień przerwy, 3 dni. No chyba, że coś mają, to co tydzień im daję 2 razy, 3 razy.
Aha.
Ale każdy ma swój system, ale obojętnie jaki system używasz, te mleko pomaga.
No, no, no. Pomaga, ja wiem, no.
Mhm, okej.
Także super jest to mleko, nie?
A jak mieli u ciebie młode, też dawałeś mleko, tak?
Tak, tak, no.
Jak na szlajmie byli też.
Też, cały czas.
<coughs> I one chętnie to...
Ja dawałem będzie 2 razy w tydzień, nie?
2 razy w tygodniu, okej.
Te mleko, no.
Mhm, okej.
I super, nie? No.
I jak młode na szlajmie, i jak potem starsze, jak odkładałeś, tak samo.
Tak, cały czas.
Miałeś adeno?
Powiem panu, że nie miałem adena też.
Też nie miałeś adeno, okej. Fajnie, dobrze, to ja ci to zapakuję wszystko i w poniedziałek ci wysyłam i znowu będziesz miał i ci na długo starszy.
Dobrze. Dobrze.
A z jakiego oddziału pan jest?
0323.
Co to jest za oddział? Jaki to oddział jest?
Grudziądz.
Grudziądz?
Grudziądz.
A, Grudziądz, okej, no pozdrawiam wszystkich stamtąd.
No.
No fajnie, to będziemy w kontakcie.
Dobrze, dzięki.
Okej, no teraz prywatnie rozmawiamy. To ja to wszystko dzisiaj ci już naszykuję. So koledzy, jak słyszeliście, super zadowolony klient. Mleko działa. Tu macie oryginalny produkt prosto od producenta.
Magiczne mleko Kulbackiego, Kulbacki Magic Milk, tylko 1 ml na litr wody. Szczelnie zapakowane. Oryginał. Zapraszam do współpracy. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć koledzy. Bye my friends.